Siema kochani, witajcie w pierwszym odcinku School Sucks T V. Prawdopodobnie jest to pierwsza, a może i nawet jedyna telewizja o szkole na świecie. Na samym początku, na początku telewizji School Sucks T V oraz roku szkolnego chciałbym złożyć serdeczne życzenia tym, do których ten kanał jest adresowany. Mianowicie do uczniów, nauczycieli i rodziców. Czyli tak naprawdę do wszystkich. Czego Wam życzę? Posłuchajcie. Najpierw uczniom, bo to właściwie dla nich jest szkoła, mimo że niektórzy sądzą inaczej. To uczeń musi chodzić do szkoły nie z własnej woli. Kochani uczniowie, moi uczniowie, ale nie tylko moi, wszyscy uczniowie w całym kraju, a nawet i na świecie. Życzę Wam, aby ten rok szkolny był dla Was bardzo radosny, wesoły, pełen uśmiechu. Abyście chodzili do szkoły z chęcią. <laughs> Wiem, to może brzmi trochę śmiesznie, ale jest to możliwe. Abyście chodzili do niej nie po to, aby zdobywać oceny, ale aby poznawać świat, który przecież jest wspaniały. Abyście nie gonili za ocenami, którymi was karmią i którymi system was jakby zawala. Tak jest, ale da się z tym sobie, dacie, dacie sobie zaraz z tym poradzić. Nie jest to łatwe, ale uwierzcie, że dacie radę. Życzę Wam, abyście z tego chorego, strasznie chorego systemu edukacji, który mamy w tej chwili, wyciągali to, co najlepsze. Abyście potrafili wyłowić dla siebie to, co dobre, abyście nie martwili się zbytnio ocenami, średnią, wynikami egzaminów, testów, maturą. Abyście naprawdę zrozumieli, że nie o to w tym wszystkim chodzi. Abyście nie martwili się głupimi uwagami, którymi was czasami zawalają nauczyciele. Abyście starali się dostrzegać plusy. Bo w szkole jesteście, do niej musicie chodzić, więc no spróbujcie, może się uda. Życzę Wam jeszcze tego, abyście spróbowali choć trochę zrozumieć nauczycieli. Ja wiem, może Wam się to wydawać śmieszne, bo często ich nie lubicie, często oni Was męczą, macie ich dość, ale wierzę, że są tacy nauczyciele, których kochacie, uwielbiacie, moglibyście spędzać z nimi całe życie, którzy są waszymi autorytetami. Takich się trzymajcie. Spróbujcie pomyśleć, że nauczyciele serio mają przerąbane. Mają bardzo niskie pensje. Chodzą do pracy i tak naprawdę no, jest im ciężko, bo nie mogą często robić tego, co by chcieli robić, czyli uczyć.
Naprawdę. E, muszą wykonywać mnóstwo papierkowej roboty, brać udział w biurokracji, słuchać czasami dyrektora, który nie zawsze jest pozytywny. Muszą, muszą robić to, co każe im ministerstwo, ustawy, statut szkoły. Usłyszałem ostatnio takie zdanie, chyba dwa dni temu, jednej starszej nauczycielki, która powiedziała, że jej marzeniem jest, aby mogła w szkole jedynie uczyć. Czyż nie byłoby pięknie, gdyby tak faktycznie było? Pomyślę, że oni też muszą rano wlec się do szkoły, o godzinie siódmej czy ósmej prowadzić lekcje, brać udział w tym wszystkim, w hałasie, w tym. No, no, no jest im ciężko, no jest im ciężko. Są częścią systemu, ogranicza ich korporacja zwana systemem edukacji i taka jest prawda. Uśmiechajcie się czasem do nich. Zamieńcie z nimi słowo o ich życiu osobistym. Zmieniajcie w ten sposób ich serca. Od was zależy, jakimi będą nauczycielami. Czy wpadną od września w ten głupi wir ocen, pogoni za wynikami, czy może coś zrozumieją.
Pokaż, że szkoła może być spoko.
Kochani nauczyciele, mimo że zarabiacie bardzo mało, nawet nie w jednej trzeciej tego, co powinniście zarabiać, ale skoro już jesteście w szkole, jesteście w niej z własnej woli. Pamiętajcie, że jesteście w niej dla ucznia. Tego wam właśnie życzę na nowy rok szkolny, abyście pamiętali, że to wy jesteście w szkole dla ucznia. Od was zależy, jakimi ludźmi będą wasi uczniowie. Od was zależy, czy będą wierzyć w siebie, czy będą pewni siebie, czy będą wierzyli w swoją przyszłość, czy pokochają przedmiot, którego uczycie, czy go znienawidzą. Od was zależy, jakimi będą ludźmi w przyszłości. Oczywiście uczeń powinien być kulturalny, sympatyczny, miły, uśmiechnięty. Nie każdy ma ochotę czy siłę takim być. Ale to jest wasza praca i niestety no, macie trochę bardziej przerąbane niż oni. Mało, ale za to wam płacą. Jesteście w szkole z własnej woli. Skończyliście już wszystkie szkoły. Czyli macie wiedzę, jesteście starsi, powinniście być też mądrzejsi. No i tego wam życzę, abyście o tym właśnie pamiętali. E, zauważcie w uczniach ludzi. Ludzi, którzy mają życie, nie uczniów. Pamiętajcie, że wasz uczeń jest najpierw człowiekiem, który ma swoje życie, ma swoje hobby, zainteresowania, ma przyjaciół, rodzinę, potrzebuje odpoczynku. Dopiero potem jest uczniem. Do roli ucznia zmusza go kraj, zmusza go system, zmusza go często rodzina.
On musi chodzić do szkoły, więc choć trochę pomóżcie mu, uczyńcie to jego trudne życie piękniejszym. Nie męczcie uczniów setkami testów, sprawdzianów, kartkówek, szczególnie po weekendzie, po wakacjach. No, spróbujcie dać im trochę odpoczynku. Wyluzujcie. Pamiętajcie, że wasi uczniowie często nie wiedzą, po co są w ogóle w szkole, dokąd idą, kim chcą być w przyszłości. Tu wasza ogromna rola. Pomóżcie im zrozumieć, odkryć, kim mogą być w przyszłości. Skierujcie ich uwagę na to, w czym są dobrzy, dobrzy i, i namówcie ich, aby w tej dziedzinie się doskonalili, aby olali to, co jest dla nich mniej ważne, co ich nie interesuje, nie muszą mieć wszystkiego piątek. Pomagajcie im w życiu, pokazując im drogę. Macie świadomość, że w dzisiejszych czasach większość informacji, którą przekazujecie w szkole, można zdobyć w internecie, czyli w komórce? Uczeń myśli, po co mam chodzić do szkoły, skoro mam wszystko w internecie? Pokażcie im po co. Pokażcie im, że wiedza, która dostępna jest w internecie, nie jest celem szkoły, że, że szkoła jest po coś więcej. Dzisiaj, gdy wielu nauczycieli, wspaniałych pedagogów odchodzi z pracy, odchodzi ze szkoły z powodu tej deformy, z powodu tego cyrku, w którym wszyscy bierzemy udział, wy zostaliście w szkole, czyli jesteście pewnego rodzaju bohaterami. Skoro już zostałeś w szkole, to postaraj się ją zmienić. To od ciebie zależy, jaka będzie szkoła jutro. Może właśnie bierzesz udział w czymś niezwykłym, może w tej chwili dokonują się takie zmiany, które naprawdę uczynią szkołę lepszą. Może już za rok, może za dwa. Doświadczysz tego, co powinno być w szkole od lat, jaka powinna być szkoła. Okaż serce, okaż człowieczeństwo, pokaż, że jesteś człowiekiem. Pokaż, że serio jesteś mądrym człowiekiem i że doceniasz wysiłek ucznia, jakikolwiek on jest, nawet taki mały. A uczeń to doceni i wróci do ciebie po latach z radością.
Rodzicu, pamiętaj, że jestem człowiekiem, a nie tylko uczniem.
No i nadszedł czas na ciebie, drogi rodzicu, czego życzę tobie w nowym roku szkolnym. Przede wszystkim, jeśli pogubiłeś się na tyle, że męczysz swoje dziecko pytaniami o szkołę, od progu, od, od samego momentu, gdy wejdzie do domu. Co było w szkole? A co z matmy? Ile uwag? Znowu uwaga. A co tam? Trujesz mu dupę tym, o czym on chce zapomnieć jak najszybciej. Pomyśl, czy ty, wracając zmęczony z pracy, chcesz o niej rozmawiać, czy raczej myślisz, aby usiąść sobie wygodnie na sofie, napić się piwa czy wody i zapomnieć o pracy.
Pomyśl, twoje dziecko jest najpierw człowiekiem, a potem dopiero uczniem. Ono ma życie, wspaniałe życie. Ono jest, ono jest kimś wyjątkowym, więc nie męcz go tylko szkołą. Naprawdę, zobacz w nim człowieka. Najpierw człowieka, potem ucznia. Ty też jeszcze niedawno byłeś uczniem, byłeś dzieckiem. Pomyśl sobie, czy wtedy chciałeś żyć tylko szkołą? Nie gloryfikuj ocen, które tak naprawdę o niczym nie świadczą. Możesz mieć piątkę, niczego nie potrafiąc. Możesz mieć dwa, być ekspertem w tym, co kochasz. Serio. Mówię to naprawdę z całą świadomością. Oceny o niczym nie świadczą. O tym będziemy mówili jeszcze później. Zainteresuj się raczej jego życiem, życiem osobistym. Zapytaj, co u niego słychać, czym się interesuje, czy chciałby może wyjść na lody. Bądź obecny w jego życiu. Nie trój mu dupy o pierdoły nieistotne w życiu, bo one psują waszą relację. Już za chwilę twoje dziecko nie będzie uczniem. Już za chwilę opuści dom. I o czym po, potem będziesz rozmawiał? Znowu o szkole? Czy o życiu? Czy będzie chciał do ciebie wrócić? I najważniejsze, kochaj swoje dziecko. Kochaj je takim, jakim jest. Nie takim, jakim ty chcesz, aby było. Niezależnie od ocen, niezależnie od tego, jak sobie radzi. Kochaj zawsze. Pomagaj, wspieraj, motywuj. Pomyśl czasem, jak twoje dziecko ma ciężko. Na serio musi wstać rano z miłego łóżeczka o szóstej, czasami się zwleka, bladym świtem, zimą, ja pierniczę. Zdajesz sobie sprawę, że ono ma czasem dość, że nie wyrabia, że ma myśli samobójcze, że myśli, że go nie kochasz, bo pytasz tylko o oceny. Potem musi spędzać kilka godzin w szkole w miejscu, do którego niekoniecznie chce iść, z ludźmi, których niekoniecznie lubi i chce widzieć. Wraca do domu i co? Czeka go praca domowa i nauka na kolejny dzień. I tak co dzień, i co dzień. Często pytam uczniów, nie mają życia. W ciągu tygodnia nie mają czasu, aby się spotkać z przyjaciółmi. Masz tego świadomość? Czyli nie mają czasu na to, co jest w życiu najważniejsze. O tych wszystkich i o innych sprawach będziemy rozmawiali w School Sucks T V w ciągu najbliższego roku szkolnego. Będziemy mówili o tym, czy szkoła dzisiaj jest w ogóle do czegokolwiek potrzebna, czy ma sens, czy jej reforma jest realna, czy może lepiej ją zburzyć, totalnie rozwalić i zbudować coś zupełnie nowego na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Będziemy zapraszali gości, uczniów, nauczycieli, rodziców, osoby znane, ekspertów, pedagogów, którzy będą dzielić się swoją wiedzą na temat edukacji, wychowania. Mam nadzieję, że i Wy będziecie mi w tym pomagać, że będziemy razem próbować zmieniać polską szkołę na lepszą. Razem możemy więcej. Razem będziemy próbować rozwalić to, co złe a budować to, co dobre. Rozwalmy ten chory system, rozwalmy ten cyrk zwany systemem edukacji i zbudujmy coś niezwykłego. Zróbmy to razem, bo na serio mamy w Polsce wielu świetnych ekspertów, pedagogów, yy, zmieniaczy rzeczywistości, ludzi, którzy inspirują swoją osobowością. Tylko niestety większość z nich już odeszła ze szkoły, nie wytrzymała. Możemy się zebrać na nowo i zbudować razem coś pięknego. Szczęśliwego nowego roku szkolnego. Krystian Ostrowski. No i na koniec, e, jeśli spodobało Ci się to, o czym dzisiaj mówiłem, daj lajka, daj suba i koniecznie podziel się tym z innymi, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Dzielmy się tym razem, niech to idzie w świat. Im więcej nas będzie, tym większe szanse, że uda nam się zmienić system edukacji w Polsce. Szkoła zacznie być spoko. Szkoła zacznie być dobra. Szkoła zacznie być pełna miłości, a nie do dupy, jak jest często teraz. Bądźmy razem. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam.